Turystyczne propozycje przedstawiają Muzeum Gier i Komputerów we Wrocławiu. Muzeum Gier i Komputerów we Wrocławiu znajdziecie w budynku Dworca Świebodzkiego. Jest to niedaleko rynku. Miejsce to na pewno zaciekawi wszystkich miłośników informatyki. Dla nieco starszych będzie wspomnieniem młodych lat, kiedy pasjonowali się grami takimi jak Mario, River Raid, Arkanoid i wiele innych. Nieco młodsi zobaczą, jak bardzo zmieniał się sprzęt komputerowy na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. Niektóre sprzęty stoją na wystawie za szybą. Inne pozwalają na zabawę i spróbowanie własnych sił w zdobywaniu punktów w grze. Bilety do muzeum można kupować przez internet albo w kasie na miejscu. Obowiązuje wyznaczona na wejściówce godzina. Grupy zorganizowane takie jak wycieczki szkolne proszone są o wcześniejszą rezerwację miejsca. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.